Panie Marszałku, Panowie Ministrowie, Panie Posłanki, Panowie Posłowie. Przedstawię stanowisko Klubu Parlamentarnego Platforma Obywatelska dotyczące ratyfikacji Konwencji Rady Europy o cyberprzestępczości sporządzonej w Budapeszcie dnia 23 listopada 2001 roku. To bardzo ważna konwencja, bowiem dzisiaj nie można już wyobrazić sobie codzienności bez internetu. Jak dynamicznie rozwija się ten obszar, niech zaświadczą liczby. O ile pod koniec 1997 roku tylko 1,7% światowej populacji, czyli 70 milionów ludzi, korzystało z internetu, to obecnie jest to 40%, czyli 3 miliardy mieszkańców naszego globu. Badania pokazują, że Polacy uważają cyberprzestępczość za jedno z trzech najważniejszych zagrożeń dla ich firmy, obok wzrostu podatków i konkurencji. Przeciwdziałanie tej przestępczości, tak charakterystycznej dla współczesnego społeczeństwa, nazywanego przecież nie bez przyczyny informatycznym, wymaga zwiększenia świadomości użytkowników, ale też ciągłego dostosowywania prawa do dynamicznie zmieniającej się rzeczywistości. Walka z przestępstwami mającymi związek z internetem będzie skuteczna w przypadku sprawnie funkcjonującej współpracy międzynarodowej. Ważne jest, że już 41 państw jest stronami konwencji, a kolejnych 11 ją podpisało. Prace w międzynarodowych gremiach w celu stworzenia jednolitych rozwiązań prawnych doprowadziły do podpisania 23 listopada 2001 roku w Budapeszcie tej konwencji. To najważniejszy dokument międzynarodowy, który ustala katalog przestępstw komputerowych, wprowadza procedury dotyczące wykrywania i ścigania cyberprzestępczości i określa zasady współpracy między narodami. Dlatego optymizmem napawa fakt, że po wielu latach nastąpiła pełna zgodność przepisów prawa krajowego z wymogami wynikającymi z konwencji. Bez przeszkód można ratyfikować ten dokument. Klub Parlamentarny Platforma Obywatelska w pełni popiera projekt ustawy zawarty w druku 2608. Jej uchwalenie pozwoli prezydentowi Rzeczpospolitej Polskiej dokonać ratyfikacji Konwencji Rady Europy o cyberprzestępczości sporządzonej w Budapeszcie 23 listopada 2001 roku.
Dziękuję, pani poseł.